Zakończenia tematów tanecznych w Mazurze w przeważającej większości wykonywane są przez mężczyzn. Typowymi zakończeniami tematów tanecznych są przytupnięcia, klęk tancerza, ukłony, tak zwane zakończenie ułańskie. Najczęściej są stosowane w ostatnim takcie frazy muzycznej, co powinno być zbieżne z ostatnim taktem tematu czy figury tanecznej. Mogą być przytupnięcia trzykrotne lub dwukrotne. Wykonywane jest tylko przez mężczyzn. Wplata się je między inne kroki taneczne, zwykle w czwartym lub w ósmym takcie frazy muzycznej. Oprócz dwukrotnych i trzykrotnych przytupnięć, tancerz może w mazurze stosować dwutaktowe, a nawet czterotaktowe motywy przytupnięć zgodnie z rytmiką podkładu muzycznego. Zakończenie z przeskokiem na raz i akcentem na dwa w takcie. Jest to typowo męski element taneczny, składający się z dwóch elementów ruchowych, z jednego przeskoku na raz i jednego kroku akcentowanego tupnięciem na dwa. Zakończenie ułańskie. Motyw ten mieści się w jednym takcie i wykonywany jest w miejscu, wyłącznie przez mężczyzn. Klęk tancerza. Klęk tancerza jako motyw kończący określony temat taneczny może być stosowany w różnych odmianach. Najczęściej wykonuje się go na raz lub na dwa ostatniego taktu frazy muzycznej na prawe lub lewe kolano. Może być poprzedzony wyskokiem bądź też przeskokiem bez obrotu bądź z półobrotem w prawo lub w lewo. Klękom tym mogą towarzyszyć odpowiednie dość obszerne współruchy rąk.
Wariant pierwszy. Drugi wariant.